Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Jak zapewne Państwo wiecie, którzy obserwujecie kanał Nowato, jesteśmy nie tylko instalatorami pomp ciepła Mitsubishi Zubadan, ale także użytkownikami. To wynika z kilku przesłanek. Jedną z nich to jest to, że ta pompa jest bardzo dobrą pompą. Jej system autoadaptacji, czyli to, że sterownik pokojowy ustawiamy na zadaną temperaturę, jaką chcemy, a pompa sama przez swój algorytm działa tak, aby osiągnąć tą temperaturę i utrzymywać ją przy najniższym wydatku energetycznym, no, czyli przekłada to się przy najtaniej jak się da, no to jest perełka. I druga rzecz, Zubadan, czyli ten typ sprężarki z wtryskiem pary suchej, mokrej. To fachowe pojęcie, ale chodzi o to, że pompy ciepła, powietrze, wody mają znaczny spadek mocy wraz ze spadkiem temperatury zewnętrznej. I Zubadan jest to rozwiązanie znane od prawie 3 dekad, opatentowane, że ten spadek do niskich temperatur prawie jest zerowy. Pompa ciepła do minus 15 zachowuje się tak, jakby była przy plus 15. Mówimy oczywiście o mocy, COP wiadomo spada, ale mocy. To są te rzeczy, które powodują, że ta pompa wyróżnia się na rynku. Ja ją używam na grzejnikach, montuję ją często na instalacje grzejnikowe, aczkolwiek tak samo montujemy je na instalacje podłogówki, ale tam, gdzie jest, wyróżnia się tym, to jest to instalacje grzejnikowe. No i dochodzimy do jednej rzeczy, która jest jakby tylko pompy Zubadan z racji tej, że są japońskim produktem. Składane są w Szkocji, ale cała myśl techniczna to jest Japonia. No wiadomo, są dobre, bardzo dobre, ale ich cena też klasuje się gdzieś tam w cenie produktów premium. Chociaż znam jednostki, które mają w sobie sprężarki Mitsubishi Electric niższej kategorii, czyli Power Inverter, a są droższe od Zubadanów. To różnego rodzaju firmowe pompy, które gdzieś tam są składane przez firmy kotlarskie chociażby. No ale wracając do tego, no i mamy tą tabelę wydajności, która też jest czymś, co świadczy o wartości Zubadana.
Proszę zobaczyć, że przy średnio zasilaniu na grzejnikach płytowych 45 stopni, z takimi się najczęściej spotykam, ta pompa 8 kW ma moc grzewczą 8 kW nawet do minus 15. COP spada do 2, ale to średnioroczny COP jest ważniejszy niż ten chwilowy. I to są powody, dla których Zubadany są i będą najlepszymi pompami na rynku pewnie jeszcze długo, ale na szczęście mamy jeszcze pompy, które są może nieco inne, może powiemy, że nie mają takich parametrów, ale są bardzo zbliżone do Zubadanów. I proszę zobaczyć na ten wykres. Mamy tutaj pompę, która zachowuje się bardzo podobnie, ma bardzo podobne parametry, wbrew pozorom, bardzo podobne parametry, a niektóre naprawdę ma fenomenalne parametry i jest to pompa, która ma też wtrysk pary. Konstruktorzy mówią, że tam też jest para sucha i mokra wtryskiwana. Jest to japońska pompa i ta pompa produkowana jest, mało tego, w Polsce. Ten koncern otworzył fabrykę w Polsce i przez to samo ma swoje dwie zalety. Jest bardziej dostępna cenowo oraz nie podlega takim wahaniom dostaw jak pompy z zagranicy, a szczególnie te płynące z Chin czy Tajlandii. I oczywiście jest to Toshiba Estia. Miło mi poinformować, że staliśmy się dystrybutorami tej marki. I proszę zwrócić uwagę, że ta pompa ma właśnie bardzo zbliżone parametry pracy. Ona ma też możliwość sterowania temperaturą pokojową. Można wyciągnąć sterownik z jednostki wewnętrznej i powiesić na ścianie w domu i będziemy mieli możliwość sterowania temperaturą. Nie jest to ten system autoadaptacji, jaki jest w Zubadanie, więc Zubadan tutaj zawsze będzie na razie, znaczy zawsze na razie jest liderem, ale ma zbliżony algorytm pracy, podobny algorytm pracy.
Moce 8 kW 11 na pełnym wtrysku pary suchej i mokrej. I to są te perełki w Toshibie. Oprócz tego są jeszcze R32 oczywiście. Oprócz tego są jeszcze 4 i 6, jednostki mniejsze do domków z podłogówką. Takich jednostek potrzeba, ponieważ coraz częściej dostaję do wyceny projekty, które właśnie wymagają takich mocy na zasilanie. Już nie 8, a właśnie 4 kW. Proszę sobie wyobrazić, że według standardów WT21 dom 100-metrowy potrzebuje około 3 kW mocy źródła ciepła na ogrzewanie. Na pewno Zubadan to jest pompa numer 1 pod wieloma względami, ale tuż za nią jest Toshiba, szczególnie ta jednostka 8 i 11. Mam kilka realizacji wkrótce, więc będą nagrania z tego. Też taka informacja, że jeżeli chodzi o Zubadany i Toshiby, są to pompy znakomite jakościowo i nasza firma nie boi się ich montować daleko od naszej siedziby, czego raczej już nie będę robił, jeżeli chodzi o inne pompy. Jeżeli ktoś chce mieć pompę Zubadana, jeżeli ktoś chce z Państwa mieć Toshibę szczególnie, zapraszam. Jesteśmy w stanie nawet pojechać dalej, ponieważ wiemy, że z tymi pompami nie dzieje się nic i nasze serwisy nie będą potrzebne. Zapraszam. Nowato, sprawdzone, polecone Zubadany i Toshiby w Nowato.